Ale Donald Tusk słusznie tonuje te emocje, dlatego że ma w swoich szeregach trolli internetowych, takich jak na przykład Roman Giertych, którzy zupełnie niepotrzebnie te emocje podsycają.
I nie wiem, jak polityk może na coś takiego wpaść, ale rozumiem, że ona, wiesz, pojechała do tego hospicjum czy DPS-u, dlatego, że wiedziała, że tam jest potrzebna pomoc i upewniła się, jaka pomoc jest potrzebna. I szczerze mówiąc, zapewne takie ziemniaki tam są potrzebne najbardziej w takich miejscach, bo trzeba osoby, które tam mieszkają, nakarmić, bo to jest, wiesz, no, to po prostu jest potrzebne. No to, że głupio zrobiła sobie zdjęcie, trzeba było pojechać i tyle. I koniec. Dziękuję. Robisz zdjęcie przed samochodem, że jedziesz, piszesz, że pomoc do DPS-u w drodze. Dziękuję, do widzenia. To proste jest.
A nie triumfować z tymi ziemniakami.
Ale nie. Tak, no nie triumfować ziemniakami, bo to
No ale też patrząc się na całą kampanię, muszę powiedzieć, że no z takiego mojego intelektualnego punktu widzenia, intelektualnego, no nie takiego, no inteligenckiego, to jest specjalnie jakby niepopularny punkt widzenia, to na przykład moim marzeniem była taka debata prezydencka między Magdaleną Biejat a Rafałem Trzaskowskim, że oto ścierają się na poglądy, na przekonania, są argumenty, racje. I to widać, że to w ogóle już nie ma miejsca i nigdy już nie będzie miało miejsca.
rzecz biorąc, to wszystko wygląda razem jak przemocowa podstawówka. Bo oni chodzili za politykami Koalicji Obywatelskiej, między innymi pan poseł Śliwka, i krzyczeli do nich, no co, uśmiech brygada. No więc generalnie rzecz biorąc takie mocno, mocno niefajne.
Ale to był czas triumfu, takiej wielkiej satysfakcji, że oto udało się wygrać człowiekiem znikąd, pokonać murowanego faworyta.
No. No tak. Tylko wiesz, no,
Nie chodzi mi oczywiście o swobodę przemieszczania się, bo ten brak kontroli na granicach też jest umowny, nie wiadomo, jak długo to potrwa, i emigranci i tak dalej. Natomiast korzyści z obecności w Unii Europejskiej dla tych młodych ludzi są ewidentne.
Tylko właśnie czy dla tych, bo wynika z tych wszystkich badań, że najbardziej zaważyła grupa młodych mężczyzn z wykształceniem podstawowym. No to nie są faceci, którzy rwą się za granicę.
Trochę wstyd.
Ale mnie pan pyta, czy pan pyta polityków?
No tak, także pana o to pytam.
Odpowiadam panu. Ze wszystkich tekstów, których jestem współautorem, pozwał mnie pana pryncypał Karol Nawrocki za teksty dotyczące hotelu Grand i oskarżeń dwojga świadków, których mamy o to, że uczestniczył w procesie sprowadzania tam prostytutek, to będzie normalny proces.
Tak. No i właśnie, normalny proces i doskonale pan wie.
Ale jeśli pan pozwoli, panie ministrze, Inne sprawy. To, że używa podwójnej tożsamości Tadeusz Batyr, nie dostałem żadnego pozwu.
Okej,
Chwileczkę, panie ministrze, chwileczkę. Oskarża mnie pan, więc odpowiadam. Sprawa kawalerki, nie dostałem żadnego pozwu. Sprawa ustawek, w których brał udział, to ujawnił akurat Sławomir Mentzen. Snus, który brał w debacie, to nikt nie ujawniał, po prostu trzeba było to zobaczyć. A zatem rozumiem, że to jest ta nagonka, o której pan mówi, więc ja tłumaczę państwu, jak to wyglądało.
Pan co, prezydentem będzie od 6 sierpnia.
Prezydentem elektem.
Jeszcze poczekajmy na Sąd Najwyższy, poczekajmy na protesty wyborcze, które spływają.
Ten nieuznawany.
O to zapytać.
Nie, ale za chwilę. Wie pan, ja tylko mam, chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Ja mam
Nie wyobrażam sobie, żeby w tej rzeczywistości, w jakiej jesteśmy, mogła inaczej wyglądać, ale ta pierwsza debata Super Expressu, mam wrażenie, że tam dziennikarze zawiedli, zwłaszcza w momencie, kiedy Grzegorz Braun pozwalał sobie na to, co mówił, czyli pozwalał sobie na antysemityzm, na różnego rodzaju ksenofobiczne wypowiedzi i nie było reakcji.
Jacek, poczekaj. Była niezgodna z prawem, czy są jakieś działania już prokuratury w tej sprawie?
Ale,
bo nie wiem, bo szczerze mówiąc, nie uważam, że ja jestem od wyznaczania granic wolności słowa w sytuacji, co innego jak jest rozmowa w studiu, zapraszam gościa, rozmawiam z nim, ale jak jest debata prezydencka, trochę inny jakby poziom, jeżeli chodzi o no, także umocowanie samych kandydatów, bo za każdym z nich stoi 100 tysięcy podpisów, tak?
Pan, że to jest legitymizacja tego rodzaju sloganów, które padają w studiu, dziennikarz stoi jak słup i nie reaguje? To jest legitymizacja.
Od odmierzania czasu jest kolejarz, prawda? Są na stacjach kolejowych. Natomiast dziennikarz jest od zadawania pytań.
Ale chwila.
Chwila.
No i tam należy ich łowić. Tutaj prawica tą lekcję w Polsce znakomicie odrobiła, no bo prawica ma swój kanał Zero, który ma to jednak skrzywienie prawicowe.
No i Telewizja Republika.
Telewizja Republika, no mniej, bardziej kanał Zero, bo kanał Zero jest autentyczny, a autentyczność jest, wiadomo, bardzo ważna.
I udaje trochę, że nie jest tym, kim jest.
No udaje trochę, no ale ma, oglądalność ma przegenialną.
Oczywiście my możemy zniknąć. Świat ku temu zresztą zmierza, żebyśmy zniknęli. Natomiast myślę, że jak my znikniemy, to coś z nami zniknie. Krytycyzm na przykład.
Tej odpowiedzialności. Nie ma tej odpowiedzialności po stronie Donalda Tuska, bo gdyby była, to faktycznie ten rząd podałby się do dymisji.
Dlaczego?
Dlatego, że opinia społeczeństwa jest bardzo negatywna.
Ale skąd pan to wie?
No są takie analizy. Powyżej 50% Polaków ocenia negatywnie rząd.
Panie ministrze, ale dostali mandat w 23 roku, prawda?
Nawet politycy koalicji rządzącej oceniają negatywnie ten rząd i to nie jest prawdą, że państwo macie złą komunikację, bo w tym rządzie nie ma czego komunikować. Nie zrobiliście praktycznie nic dobrego dla Polek i dla Polaków.
Jeden z polityków nie mówi, że teraz jest zwolennikiem, bo to jest po pierwsze prawnie niemożliwe, bo jest
Poza tym państwa w stanie wojny. Właśnie. No
bo to wyklucza w ogóle podstawową zasadę funkcjonowania Paktu Północnoatlantyckiego. Po drugie, to, co jest najgroźniejsze, to poglądy Karola Nawrockiego w kampanii wyborczej raczej zbliżały się do propagandy Kremla. I o to mieliśmy pretensje.
Jakiego Kremla?
O to mieliśmy pretensje, dlatego że wszyscy ci, którzy chcą przeciągnąć Ukrainę do Zachodu i do cywilizacji Zachodu, nie godzą się na relatywizowanie.
Mamy też trochę o kondycji naszej, dziennikarskiej. Tak naprawdę, jak patrzycie na te debaty, na to, co się działo w tych debatach, nie macie wrażenia, że politycy tak naprawdę najchętniej sprowadziliby nas do syntezatora mowy Irena? Że tak naprawdę im nie jest potrzebny dziennikarz, im jest potrzebny ktoś, kto będzie im tylko zadawał pytania, niech to leci sobie z ofa, ktoś, kto będzie im wyłączał automatycznie prąd i tyle.
Znaczy,
albo dyktator.
Ale rola dziennikarzy będzie po prostu mniejsza, jest mniejsza i czy będziecie nad tym płakali, czy nie, to to się dzieje. No, bo są media społecznościowe. No, ja słyszę jednak drżenie w głosie.
Nie ma histerii.
To ja słyszę histerię. Ale politycy mają po prostu bezpośredni kontakt z wyborcami. Nie mieli tego jeszcze parę lat temu, dzisiaj mają. To jest nowość, to jest zupełnie, to są zupełnie inne reguły gry. No, na wiecach mieli 500 osób, 1000 osób. Na YouTubie Mentzen ma milion osób. To jest zupełnie inna sytuacja.
Dobrze, Okay, ja na przykład
jak udziela wywiadu Mentzen Rzeczpospolitej, to ma kilkadziesiąt tysięcy odbiorców. Wypowiada się na swoim YouTubie.
Wie?
No nie wiem,
I będziemy się teraz...
Rzeczpospolita to nie jest tylko papier, przepraszam.
Ale jasne, ja to w Super Expressie też ma kilkadziesiąt tysięcy. Wypowiada się na swoim YouTubie, ma milion.
Ale ja mam wrażenie, że my docieramy tutaj do zupełnie innego problemu.
Się dzieje po prostu. I było mało naprawdę mowy w mediach, czy o zasiłku pogrzebowym było mało mowy, czy o babciowym było mało. No nie, o tym wszystkim się mówiło. O in vitro też chyba sporo się całkiem mówiło.
Dobra, tylko jedna rzecz, bo to pewnie znowu jest dla ekspertów. O tym się mówiło. Tylko czy Polacy sklejają to, co się, jak mówimy, renta wdowia, sklejają to z rządem.
Ale to już mnie absolutnie nie obchodzi. To jest kwestia partyjnej polityki. To niech się partia martwi, czy rząd.
I wracamy do tego samego. Nie było nie było kogoś, kto by o tym komunikował, tylko był Twitter.
Ja się martwię tym, żeby dobrze rząd rządził, a nie tym, żeby...
Polska ta poza miastem ma w tej chwili, to też wychodzi doskonale z badań, gigantyczny resentyment. Ona uważa, że jest oszukana przez duże miasta, że im się żyje gorzej. Nie jest to prawdą, ale oni tak uważają i bardzo trudno jest się przebić z tym, że jest inaczej.
Ja uważam, że to, co on podpisywał wtedy o Sławomira Mentzena, on nie miał z tym problemu, bo on po prostu uważa, że tak być powinno. I będzie, ja byłam na wieczorze wyborczym Karola Nawrockiego i to było dla mnie naprawdę symptomatyczne, bo w momencie, kiedy ogłosili wyniki, no to tam część działaczy uciekła, bo myślała, przegrał, to co będziemy siedzieć. I tak naprawdę został Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki, Przemysław Czarnek, tam sztabowcy, najważniejsze osoby, a Karol Nawrocki o 21:30 powiedział: do widzenia państwu, wygram w nocy i pojechał do domu, do rodziny. I to moim zdaniem było symptomatyczne. On się nie chciał bratać. On nie chciał tam siedzieć w tym ogródku Jarosława Kaczyńskiego. Dlatego moim zdaniem to będzie taki prezydent, zresztą on już się spotka z Krzysztofem Bosakiem, on pokazuje, ja jestem prezydentem prawicy i to będzie o wiele trudniejszy przeciwnik oczywiście niż Andrzej Duda.
Giertych reanimuje wariatów, którzy nie potrafią sobie wytłumaczyć, którzy nie potrafią sobie wytłumaczyć, dlaczego przegrali i szukają winy w całym.
Nieładnie, bardzo nieładnie, Nie, bardzo to Jest, bo to jest poważna sprawa.
W Krakowie na przykład, no to ja teraz wytłumaczę Państwu, w Krakowie na przykład w komisji, której zamieniono te głosy, okazuje się, że nie było przedstawiciela PiSu, tylko koalicji i Lewicy i od Hołowni.
Właśnie,
Znaczy zdarzają się takie sytuacje, ale Ładnie to ocenił redaktor Mazurek, to znaczy to jest ćwierć promila problemu, natomiast Giertych chce wywrócić cały świat.
No ale powiedział pan, Giertych reanimuje wariatów, panie pośle.
No ale właśnie to jest przykład nieodpowiedzialnego zachowania tak naprawdę.
Pani redaktor taką ma tutaj moralizatornię zawsze, że zaraz będzie rozkminiać na temat słów i takie oburzenie przedstawi zaraz. Proszę mi powiedzieć,
Będę rozkminiać różne rzeczy.
Ja uważam, że to, co on podpisywał wtedy o Sławomira Mentzena, on nie miał z tym problemu, bo on po prostu uważa, że tak być powinno. I będzie, ja byłam na wieczorze wyborczym Karola Nawrockiego i to było dla mnie naprawdę symptomatyczne, bo w momencie, kiedy ogłosili wyniki, no to tam część działaczy uciekła, bo myślała, przegrał, to co będziemy siedzieć. I tak naprawdę został Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki, Przemysław Czarnek, tam sztabowcy, najważniejsze osoby, a Karol Nawrocki o 21:30 powiedział do widzenia państwu, wygram w nocy i pojechał do domu, do rodziny. I to moim zdaniem było symptomatyczne. On się nie chciał bratać. On nie chciał tam siedzieć w tym ogródku Jarosława Kaczyńskiego. Dlatego moim zdaniem to będzie taki prezydent, zresztą on już się spotka z Krzysztofem Bosakiem, on pokazuje, ja jestem prezydentem prawicy i to będzie o wiele trudniejszy przeciwnik oczywiście niż Andrzej Duda.
My jako koalicja 15 października musimy ludziom dać absolutną nadzieję, dać program, dać obietnicę, która będzie zrealizowana i po to, ja uważam, że się dobrze stało.
Obietnicę dać?
Słucham?
Obietnicę dać? Państwo już dali obietnicę.
Ale która będzie zrealizowana?
Nie, proszę państwa, przestańcie mówić o obietnicach, tylko trzeba realizować obietnice.
Tego słowa złapała. Ja mówię po prostu
No ja słucham, co państwo mówią, a państwo mają do mnie pretensje, że ja słucham.
Zobowiązać się do konkretnych rzeczy, które dowieziemy.
A panie pośle...
Tak jak zostało zapowiedziane, jest rekonstrukcja celów koalicji. To znaczy trzeba jasno zapisać te cele koalicji, tak żeby do nich doprowadzić, zrealizować.
Ten rząd to jest grupa rekonstrukcyjna.
Żeby w 27 roku móc się pochwalić społeczeństwu, że zostały te cele zrealizowane. Na to potrzeba trochę więcej czasu.
Ale panie senatorze, z całym szacunkiem, jakie cele, państwo macie cele wszystkie spisane?
No ale w niektórych, tak, ale
Jakie cele teraz trzeba spisywać od nowa?
Co do niektórych były różnice.
Jeden z polityków nie mówi, że teraz jest zwolennikiem, bo to jest po pierwsze prawnie niemożliwe, bo jest
Poza tym państwa w stanie wojny. Właśnie. No
to wyklucza w ogóle podstawową zasadę funkcjonowania Paktu Północnoatlantyckiego. Po drugie, to, co jest najgroźniejsze, to poglądy Karola Nawrockiego w kampanii wyborczej raczej zbliżały się do propagandy Kremla. I o to mieliśmy pretensje.
Jakiego Kremla?
O to mieliśmy pretensje, dlatego że wszyscy ci, którzy chcą przeciągnąć Ukrainę do Zachodu i do cywilizacji Zachodu, nie godzą się na relatywizowanie przyszłości Ukrainy.
Kompletny szok, bo raz, że mówimy o demokracji, to jest jedna rzecz. Każdy ma prawo głosu, każdy ma prawo swojej opinii, każdy ma prawo wyrazić swoją opinię i czy się z nią zgadzasz, czy nie, to prócz pomachania ręką czy głową, tak naprawdę musisz to zaakceptować. Ja tylko przypomnę, że oprócz tego, że jestem obywatelem tego kraju, reprezentowałem ten kraj wielokrotnie. Miasteczka, czy wieś, czy małe miejscowości decydują mi o tym, czy moja żona, czy moje dziecko będzie miało tak, kobieta będzie miała takie czy takie reguły, to sorry, ale nie zgodzę się z tym. I trzeba interweniować. No nie możemy na to sobie pozwolić.